A więc ja witam wszystkich widzów, z tej strony MATIZEK, a dzisiaj widzę mamy kolejny event. Ja sobie to tylko czy wyciszyłem, bo żebyście tego nie słyszeli, bo czasami ludzie trąbią i wam to przeszkadzać może. Przed chwilą wam nagrałem y, event Dino, w sensie interior, środek w ogóle, jak to tam już kto woli mówić. A teraz widzowie, y, mamy kolejny evencik, jakby ekspresówkę pomiędzy Domasławicami i drogą do Darłowa. No. Tak to tutaj już wjeżdżamy sobie na ekspresówkę. Jest do siedemdziesięciu ogólnie, więc sobie zwolnimy. Y, tutaj właśnie przed chwilą tego nie było, tu zrobili jakby chodnik i pasy tutaj dali. Przed chwilą jeszcze ich nie było, gdzie jechałem. Y, tu mamy znak siedemdziesiąt, pięćdziesiąt po dwóch stronach. Y, no trzeba uważać na takich ludzi właśnie, ale ja nic nie poradzę. Ale dobrze, kontynuując to, jak widzicie, tak to tutaj sobie wygląda fajnie. Fajnie, że jest, bo się można troszkę szybciej przejechać czasami. Także według mnie bardzo fajnie, że jest też. Yy. I ogólnie bardzo fajnie tutaj, bo nie jest tak jak ostatnio, jak nagrywałem ekspresówkę, bo jest trochę zmieniona, bo jakby jest takie niebezpieczne, można nazwać skrzyżowanie. Bo tutaj trzeba dobrze, żeby komuś na przykład nie wymusić, bo tutaj jest na Darłowo, tu jest na Rusko. I ja sobie tutaj właśnie skręcam. I według mnie bardzo to fajnie wygląda. Jeszcze wam pojadę w drugą stronę. Bardzo fajnie. Tam można poza mapę wypaść, jak widzicie. To sobie rozejrzymy. Oj, wymusił. Ale dobra, nie wymusiłem, więc nieważne. Tu mam siedemdziesiąt. No ale trochę każdy szybciej pewnie jedzie, ale nie będę tak bardzo szalał, bo po co? No duży jest taki dość ruch, mogę powiedzieć, jak widzicie w sumie dużo aut mijam. Bardzo fajnie tutaj to wygląda nawet. No taki spoko event mi się wydaje. No i co, dojedziemy sobie do końca i z tego odcineczka to będzie na tyle, no bo w sumie taki krótki evencik, znaczy evencik to nie krótki, ale odcineczek krótki, no bo w sumie co ja tu wam jeszcze będę pokazywał. No i co, bardzo fajnie to, fajnie, że jest też. Sobie ktoś tańczy na środku. I tu mamy takie fajne zwężenie, żeby tu tak zjechać i tak fajnie mam to poprowadzone o tak, jak widzicie. Według mnie bardzo fajnie to wygląda. Ja sobie tutaj zjadę zaraz na tutaj na lewo. No. A dobra, tu zostanę na chwilę. No i co widzowie, z tego odcinka to będzie na tyle, już mówiłem. No i co? Ja się żegnam, MATIZEK, cześć.